Siemano kolano widzowie. Pierwszy odcinek y, o Steal a Brainrot i tak w ogóle o Robloxie. Przywitaj się, dziadzie.
Siema widzowie.
Dobra, ale teraz darmowy klaps. <laughs> Darmowy klaps. Dobra.
Idziemy na spacer.
Ja nie chcę na spacer. <laughs> Ja chcę na spacer. Ja nie chcę na spacer. Ja nie chcę na spacer. Chodź tu. <laughs>
S. Na spacer za chwilę.
Nie chcę na spacer. Nie chcę na spacer. Please.
Nie da się zrobić.
Chłopie. Mogę Los Tralaleritos?
Masz już przecież.
Ja chcę mieć kolejny.
Możesz dać kawę tylko.
Mogę ci dać y, La Cucaracha z bardzo dużymi efektami.
Ile daje?
Nie wiem.
Czekaj, sprawdzę.
Bo ma za dużo efektów.
Dobra, dobra, może być. To ja daję
Jeszcze ruski agent
Weź se tego dziada.
zero zero siedem.
To ja se wezmę Los Tralaleritos.
La cucaracha.
Dobra. Los Tralaleritos.
Los Tralaleritos.
Usłyszałem tego, ten dźwięk. Został
Los Tralaleritos, los Tralaleritos, los Tralaleritos.
zamykam bazę i...
Tralaleritos. Będę miał triplo tra.
Ja, ja.
Dobra, przestawiamy.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Jo, ile... Ty, bo mi się Los Tralaleritos zgliczowały.
Nie, ja.
No, Los Tralaleritos się połączyły. Dul, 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 dul.
Czekaj, idę sobie zobaczyć. Gdzie to? Co jest?
<laughs>
Oslo. Tralaleritos. Najnowszy bieg. Triple. Są chwili Jurczykiem?
A czy mogę wejść do twojej bazy?
To jest.
Mogę wejść do twojej bazy?
Ej, ktoś dołączył.
Kto dołączył?
Dołączył.
Kto dołączył do yy, naszej rozmowy? Bo na razie nikt na serwa nie dołączył. To.
Czekaj, ja wyjdę z gry i go dodam.
O, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma.
Czy to znaczy, że on to? To znaczy, że on to.
Co?
Ja jestem w domu. Tylko on, tylko, tylko jego dodałem. To on tylko. Dodajemy. Kibi, kibi, kibi.
Mam nadzieję, że dołączy.
Chcecie? No dołączył już.
Dlaczego nic nie gada?
Co chcecie?
No powiedział.
No, siema. Siema, nagrywamy.
No, robi z nami Las Vaquitas Saturnitas.
Dobra.
Bo teraz mam czas.
No to... No to chodź.
Tylko... Tylko to będzie należeć do mnie.
Ale właśnie dołączam.
Tylko to należy do mnie, bo to, bo to moje lawaki Saturny są.
No.
Właśnie wiem.
A mogę do indeksu? Bo ja już wiesz, ile brakuje mi?
Ej, co ty robisz? Ej, Franek. Franek, ty robisz tego? Live'a?
Mm, akurat to nie jest live. Chociaż to nie jest live.
La Vacca Saturno Saturnita.
Dobra.
Ej, robimy te lawaki?
Dobra, robimy tylko ty daj do swojej bazy. I weź to.
Ja.
Weź to dziadostwo.
No dobra.
Ja biorę tego złotego.
To ja zamknę bazę.
Ja biorę tego złotego, bo to jest V I P.
Ej, ale co? Ej, a jak ja coś gadam? Ej, a jak coś ja gadam, no to to słychać?
Tak? Oni to słyszy. Oni tam słyszą.
A ty robisz live'a?
Yy, nie.
Ja już jestem ustawiony.
Dobra, ustawiamy się. Mam nadzieję, że to dziadostwo zadziała.
Weźcie do...
Dobra, wy się ustawiajcie.
Tak.
Wy się ustawcie.
Dobra, dobrze, Łukasz.
Nie, czekaj. Wy się trochę przybliżcie. Czekaj.
To działa to?
Czekaj chwilę.
Weźcie twarzami do... Weźcie twarzami do mnie. Do mnie.
Dobra, daj sobie.
Czekajcie,
Działa!
Pierdol!
Działa to!
Działa!
Działa!
Idziemy zobaczyć event.
Las Vaquitas Saturnitas.
To moje jest!
Ja, ja ją biorę.
Las Saturnitas. Saturnitas.
To moje jest!
Saturnitas. Saturnitas. Las Vaquitas Saturnitas. Vaquitas Saturnitas.
Odkupujemy od siebie!
Las Vaquitas. Las Vaquitas Saturnitas. Las Vaquitas. Las Vaquitas Saturnitas. Saturnitas.
<laughs> Co tu się dzieje?
Saturnitas.
Ej, ale to moje jest! To moje jest!
Las Saturnitas.
Nie, ja...
Las Vaquitas. Las Vaquitas Saturnitas. Vaquitas Saturnitas. Las Vaquitas Saturnitas.
Banuję cię zara!
Las Vaquitas Vaquitas Las Vaquitas Saturnitas. Las Vaquitas Sat Las Vaquitas Saturnitas.
Dobra, banuję cię zara.
Las Vaquitas Saturnitas. Saturnitas. Las Vaquitas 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 Saturnitas.
Banuję cię!
No ale dobra, trzymaj. Ja tylko to potrzebuję do indeksu.
Dobra, Indeksior.
Las Vaquitas Saturnitas.
A Franka tu zamknąłem.
Łukasz, Łukasz, ale ty jesteś głupi. Ty na ten enchant. To dało więcej.
To nie mówcie swoich imion, bo... Nie mówcie swoich imion, bo teraz y, nasi widzowie wiedzą, jak masz na imię. Co? Czemu to były dwa frosze?
Franek! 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 Franek Lipiec.
No co?
No, bo teraz powiedziałem twoje imię.
A ty Łukasz święta, ja jestem
Ej, a mogę ten stołek?
Nigdy. Nigdy w życiu.
A, ej, a mówię, że mi dasz ten stołek.
<laughs> Dobra, ale mogę po...
Teksu, potem ci oddam.
No oddasz. Ej.
Ale... Dzięki!
Ej, ale, ale fajny event.
Łukasz.
A co się będziesz...
Łukasz. Mogę, mogę wejść na chwilę do twojej bazy?
No co? Co chcesz?
Nic, tylko chcę popatrzeć na brainroty, bo masz fajne.
Ja też, bo to...
Nie, bo ja, no, nie, bo ja prawie w ogóle nic nie mam. Mam słabe.
Bo
Ale mogę popatrzeć?
Nie.
Czemu?
Bo to się... Gdzie Franek zablokuje.
Nie, bo ja wiem, co, ja wiem, co ty zrobisz.
Dziękuję.
Nie, bo ty mnie chcesz okraść.
Ja nie chcę cię okraść.
No ale Łukasz, jak się zobaczyć z Frankiem?
My chcemy zobaczyć.
No to no to dziedzic banuj go.
<laughs> Dobra. Czas na bana.
Tak. No, banuj mnie.
Dobra.
Banuj mnie, banuj, a ja ci zabieram Dragonu Cannelloni.
Przecież ja tego na dziadostwa nawet nie wiem.
Tortini Dragon Frutti.
No, ja z wami nawet nie nagrywam. Tam jest Franek Dziedzic i Franek Lipiec z K B D.
Ej, zablokowałem.
Nie. Ty ukradł mi to?
Nie, ja uklę. Ma, ma! Ej, Elsa! Weź sobie tego Las Vaquitas Saturnitas.
Dobra.
Ale to jest głupi mega, bo jakby, jakby on tego nie kupił,
Las Vaquitas Saturnitas.
Mogliśmy...
to byśmy mógł,
Mogliśmy to sobie zenchantować.
no i by dostał trade, ten skiny ma. To by dawał jakieś dwa miliony na sekundę.
Właśnie.
A ty go, na, ty go naprawdę zablokowałeś? I naprawdę go zablokowałeś?
Kurde, mam dwa baterie tylko. Mam dwie baterie tylko. Girafa Celeste idzie!
Bo... Poczekaj! Walnij. Walnij ty.
Giraffa Celeste.
Na małe będzie.
Odkup ode mnie! Dzbanie!
Sprzedaj. Sprzedaj. Nagrodę kombo na środek. Zrobię. Boluminu. Gdzie go naprawdę zablokowałem?
Ale szkoda, że nie ma więcej efektów, to nie, bo jakby tak to było, to by było przekozacko, co nie?
Jakbyśmy na evencie, to byś jeszcze, jakby to by się działo, to byś zablokował tego Łukasza?
Ale pierwszy udany rytuał, co nie?
No.
Pierwszy udany rytuał. Auci, auć, auć. Dobra, ja trochę rob- ja robię cięcie, bo muszę coś wziąć. Dobra, już jestem.
Nie no, wywaliło mnie.
To dołącz jeszcze raz.
Wejdę, wejdę jeszcze raz.
Dobra.
Kto to załączył?
Nie wiem, sprawdź.
Dobra. A Łukasz. No i się rozłączył, Bambi.
Co, ale widzieliście, jak Blueberry Octopus i fajnie teraz wygląda? Ale mój kakiekal kul kul jest najlepszy. Nie no, los Quanitas Saturnita, los Tralalitos i los Tralalitos. E, Girafa Celeste to kubka. Chcesz girafę Celeste?
Nie.
No to po co ja to mam? Po co ja tego dziada mam? Sprawdzimy swój indeks. Mm. Mm. <laughs> Wcale tu nic nie widzieliście. Na pewno... Na pewno na sto procent nie mam job, job, job Sahura.
Ej, ej, a wiesz, ile ja mam procent?
Co? Job, job, teraz job, job nie jest...
Nie.
Ty, ale job, job jest lepszy od Las Quanitas, chociaż w, w indeksie mówią inaczej. Jesteś, jesteś, jesteś.
Ej, a wiesz co?
Cio. Zablokowałeś mnie.
Wychodź.
Ty, a mogę...
Ej, a wiecie
A mogę to?
czego?
No.
Tak.
Nie rób ciuch, ciuch. Ja da się zrobić y, tym ten... Y, event?
Jaki?
Da się tym zrobić event? Dziadostwem?
Nie, ale ja go... Miał jakieś...
Sparaliżowany. Mogę przez chwilę siedzieć na trzecim piętrze i ci popilnować? Dobra, będę ci pilnował brainrotów na samej górze. Dobra, zatrudniłeś...
Naua!
Zatrudniłeś właściwego ochroniarza. Będę ci chronił tych brainrotów. A, na, a zwłaszcza tego. Co ty robisz?
Zostałeś splawtony stołem.
Dobra, jestem już.
Dobra, to ja ci pilnuję tego brainrota. Tylko, tylko daj mi kiedyś wyjść, oki? Nie zablokowuj tak bazy.
Nie mogę powiedzieć.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Questilla krokodilla. Czemu ty kupiłeś jakieś lelule, mule, lule, ule? A ile ci potrzeba brainrotów do tego, do zrobienia złotej bazy?
A ile masz normalny w indeksie?
W normalnym indeksie? Mm, sześćdziesiąt siedem. W złotym mam dwadzieścia dwa, w diamencie mam osiem, w tęczy mam dwa, a w galaksji mam też dwa.
Naprawdę? No, powiedz od nowa. W normalnym masz ile?
W normalnym mam sześćdziesiąt siedem.
sześćdziesiąt siedem?
No.
trzydzieści cztery. Ja mam... Ja mam jest ile?
Ile? Mogę uzupełnić?
Jeden, jeden, jeden.
A mogę mieć...
Złotych mam sześć.
Ty, a mogę te y, Questilla Krokodila do indeksu?
Mhm.
Dobra, do indeksiku.
Ej, ostatni bieg od złotych.
Quesadilla Crocodila.
Ale oddaj proszę.
Dobra. Los indexos. Potrzebuję do indeksu. Bo ty mnie bardzo dwa razy prosiłeś o indeks. Idziemy. Laguje mnie, ale co mam zrobić? Laguje mnie, ale spadam z tym.
nie, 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 nie.
Jak się laguje. Czemu ty latasz?
Latam. Ty, bo ja z tym stoję. Odstaw to. Ty, bo coś się stało. Nie mogę tego dać do bazy. Franek, ratuj.
Czemu, czemu ty wyszłaś? Czy się wywaliło?
No wywaliło mnie. Poczekaj chwilkę, ja, ja wyjdę. Na razie przerwę trochę odcinek. No i widzowie, przerwałem odcinek, bo mnie wywaliło, ale już dołączamy, dołączamy i dołączamy. Dołączam już tak. czterdzieści pięć tysięcy lat. Czekamy dalej, ja już jestem starym dziadkiem. Stary dziadek czeka nadal na dół. trzysta lat później.
Belula, beluga, beluga, beluga.
Wiek później. trzy tysiące trzydzieści pięć lat później. Dołączone.
Które to ja jestem?
Hmm. Tutaj. Czemu to jesteś?
Które
Ty, czemu nie mogę wyjść do bazy? Ale lag. I nie mam żadnych brainrotów na linii. Ty tu jesteś, ty tu jesteś, ty tu jesteś. Ty, co to się stało właśnie?
Nie, nie my.
Putu, putu. Ty, ale to ładnie wyglądało, jak tak zrobiliśmy. Auć, auć, auć. Czemu się zamieniłem w tego Skibidibi? Ty, ja się zamieniłem w, w Blueduda. Ja się zamieniłem w Blueduda. Chociaż że nie wygląda jak Bluedud. Kurde, znowu mnie. Czemu ja się tak wywalam? Nie wywalaj mnie, proszę, adminie, przestań. Alleluja.
Jest.
Ty tutaj jesteś. To ty.
Golden.
To ty się nazywasz Bluedud.
Brak punktów.
Nie, bo ty jesteś Bluedud. Puścić mnie do bazy.
Mi się nie chce zrobić.
Ja chcę sobie Brainrot Evolution, już trochę mi brakuje i będę miał Bombardilo Siva.
Ja nie mogę z... Co kurde się ze mną stało? Nie mogę wejść do swojej bazy. To ja ty możesz...
Ogarnij
To ja ty możesz do mojej bazy wejść? Ty wyszłeś?
No mogę.
Ty wyszłeś?
No wyszło.
Czemu?
Łukasz gra beze mnie i bez nas, ale skibidi z niego.
Dobra, tak się kończy ten odcinek.
Będzie nami, ale jak Franek nie będzie chciał, to chcesz ze mną zagrać z dziewięćdziesiąt i to jest z kastratem?
Nie wiem, co to znaczy.
Łuki, mam dekoratora i ci mogę dać młotek.
I wywaliło mnie.
No dobra.
Tak się kończy na tym odcinek.
Dobra, ale dołącz.